Audio Jungle. Audio Jungle.
Naszym gościem jest dzisiaj pani Izabela Montelatyc, która przygotowała dla nas tą piękną, no, bardzo oryginalną y, aranżację. Jest to taka trochę nietypowa wystawa, bo w tej galerii zazwyczaj y, prezentujemy wystawy typowo artystyczne, natomiast ta poza tym walorem artystycznym y, jest również, y, powiedzmy, użytkowa, tak? Znajdziemy tu wiele różnych przedmiotów codziennego użytku, które zostały wykonane, albo przynajmniej zaprojektowane, albo gdzieś znalezione przez panią Izabelę i w bardzo oryginalny sposób zostały tutaj zakomponowane. Natomiast cóż, cóż o pani Izabeli mogę powiedzieć? Pani Izabela jest kaliszanką przede wszystkim, natomiast od blisko dwudziestu lat swoje życie dzieli pomiędzy Kaliszem a, a Wielką Brytanią, tak? I w obu tych miejscach prowadzi działalność w postaci projektowania i aranżacji wnętrz. Jest przede wszystkim projektantką wnętrz, stylistką wnętrz, no i ma bardzo, bardzo dużo osiągnięcia w tym zakresie, bardzo dużo aranżacji zarówno wykonanych, jak i zaprojektowanych. Jest osobą bardzo, bardzo taką elastyczną i bardzo, jakby to powiedzieć, bardzo twórczą,
Otwartą na pewno.
O, dziękuję.
dokładnie, o to słowo chodziło.
Kto powiedział otwartą?
Ja!
Wiem, że prowadzi również warsztaty, również wiele innych rzeczy, więc może najlepiej sama nam tutaj powie o sobie parę słów.
No właśnie i powiedziałam, że nie będę czytała z kartki, bo to podobno nie wypada, ale słuchajcie, jestem w takich emocjach, że trochę, trochę się będę wspierać. Przede wszystkim bardzo serdecznie Państwu dziękuję za to, że jesteście tutaj, przyszliście, bo to jest rekomendacja najpiękniejsza. I co można ofiarować najpiękniejszemu, najpiękniejszego drugiemu człowiekowi? No właśnie czas, więc dziękuję Wam za ten czas dzisiaj. Mam nadzieję, że będziecie częściej jeszcze tutaj zaglądać, ponieważ to jest tylko wernisaż, natomiast wystawa potrwa do dziewiątego maja. Przede wszystkim chciałam podziękować panu, e, <laughs> no musimy sobie wymienić te uprzejmości, panu Tomaszowi, bo przyznam, że pukałam do wielu drzwi w Kaliszu, ale pan e, Tomasz, niesamowita <laughs> postać, ponieważ wszedł do mojej pracowni, zachwycił się z pewnymi obawami, bo wiedział, że nie będzie normalnie. Ale ja uważam, że na tym właśnie polega twórczość, że ona jest właśnie dyskusyjna, kontrowersyjna. Troszeczkę się obawialiśmy, czy się tu zmieszczę, ale ponieważ no, jestem tym projektantem wnętrz, to też postarałam się tą przestrzeń troszeczkę zaaranżować. Zanim powiem coś o wystawie, chciałabym jeszcze, bo muszę, I tutaj jest taka najdelikatniejsza część mojej wypowiedzi. Podziękować moim przyjaciołom, bez których ta wystawa by się nie odbyła i od których mam wielkie wsparcie na każdym kroku, którzy mnie wspierają, mówią, że to ma sens. Ci przyjaciele tutaj są <laughs> i się chowają, ale wiedzą, do kogo mówię, bo bez tego wsparcia faktycznie byłoby ciężko. Z całego serca merci beaucoup. I trochę się wesprę tym, tym, tą taką moją karteczką. <clears throat> Nie wiem właśnie, czy... Nie wiem właśnie, czy, bo chciałabym powiedzieć coś do wydarzenia dzisiejszego właśnie doszło przede wszystkim też dzięki zainteresowanemu moją twórczością organizatorowi, czyli panu Tomaszowi Sedło, kierownikowi działu sztuk wizualnych i plastyki Centrum Kultury i Sztuki w Kaliszu. Zapisałam sobie, żeby wszystko powiedzieć właśnie, żeby zapamiętać. Przyznaję, że tak jak mówię, no nie było tutaj łatwo troszeczkę się wypromować, a chciałabym jednak do Państwa troszkę wrócić. Nie wiem, czy na zawsze, nie wiem, jak to się ułoży. Chciałabym, żebyście się ze mną kontaktowali, jeżeli mnie potrzebujecie. Dlatego próbuję tutaj w Kaliszu. No i tutaj dotarłam do sedła, do sedna. Większość z Państwa mnie kojarzy, zwłaszcza z prac, które już wykonałam w Kaliszu, bo wykonuję je w Anglii, ale też na terenie całej Polski i widzę tutaj moich niektórych inwestorów. To jest też mega rekomendacja, że przyszli tutaj, że się nie obrazili po tym wszystkim na mnie, bo różnie to z tymi remontami jest. Natomiast bardzo, bardzo dziękuję, bo te pomieszczenia, które robię, to właśnie są bardzo spersonalizowane pomieszczenia, ponieważ przygotowuję je dokładnie pod osoby, które mnie o to proszą. Dlatego w tych pomieszczeniach znajdziecie Państwo wykonane metodą D I Y, czyli do it yourself. Wszystko właściwie tutaj jest wykonane przeze mnie. Czyli robię lampy, nie mogliśmy zainstalować żyrandoli, ale są też żyrandole. Wykonałam dla Państwa przykładowe e, propozycje konsol, bo one są takie najbardziej ciekawe teraz i trendy w przedpokojach, w pokojach. E, wykonuję również meble, takie jak tutaj e, komody, ale też e, takie z połączenia nowego ze starym, odważnego z, z takim spokojnym, bieli z czernią. Wszystko buduję na zasadzie kontrastu, bo mnie się wydaje, że ten kontrast to jest najciekawszy. najciekawszy. E, w związku z tym myślę, że chciałabym pana, Państwa zainspirować do zmiany też swoich pomieszczeń i myślę, że możecie czuć się tutaj moimi gośćmi i zapraszać mnie też do swoich mieszkań. Bardzo dziękuję Państwu i zapraszam.